Hej, dzisiaj porozmawiamy sobie o trzech top błędach, jakie popełniają osoby, zaczynając dietę odchudzającą. I ja sama nieraz wpadłam w te niezdrowe schematy, bo można mieć wiedzę i jednocześnie mieć problem z zastosowaniem jej w realnym życiu. Także dzisiaj przedstawię Wam takie trzy moim zdaniem najczęściej popełniane błędy oraz to, jak ich unikać. I numer jeden to jest podejście wszystko albo nic. Czyli od dzisiaj jem sto procent zdrowo i zaczynają się czystki w domu, wyrzucanie niezdrowych produktów i napełnianie lodówki sałatą. Dlaczego takie podejście nie sprawdzi się na dłuższą metę? Ponieważ jest nierealistyczne. Nie da się przez sto procent czasu jeść idealnie i zdrowo. Celem diety odchudzającej, oprócz spadku wagi, jest nauczenie się zdrowszych nawyków żywieniowych po to, żeby te wypracowane efekty zostały z nami na zawsze. W dobrze zbilansowanej diecie jest miejsce na czekoladę, pizzę, ziemniaki z sosem. Jakby ta dieta ma być nie tylko dobra dla Waszego ciała, ale także dla głowy. Dlatego tutaj dobrze sprawdzi się metoda osiemdziesiąt na dwadzieścia. To znaczy, że przez osiemdziesiąt procent czasu, y, jemy zdrowo, a te dwadzieścia procent czasu zostawiamy sobie na odstępstwa od diety. I takie podejście pozwala zachować równowagę i zapobiega frustracji. Jeżeli na diecie odchudzającej będziecie się czuć sfrustrowani, to macie praktycznie sto procent szans na to, że taką dietę porzucicie. Błędem numer dwa jest nastawienie na szybkie efekty, czyli schudnę pięć kilo w tydzień. I tak jak nie da się przytyć pięć kilogramów w tydzień, tak nierealistyczne jest zrzucenie dużej ilości kilogramów w krótkim czasie. Dieta odchudzająca to jest maraton, a nie sprint. Także warto dać sobie czas w tym procesie na naukę gotowania, na wprowadzenie zdrowszych nawyków, na sprawdzenie, co na Was działa, a co nie działa, na celebrowanie małych sukcesów. Z-, zdjąć z siebie tą presję, muszę schudnąć, muszę schudnąć do wakacji, yy, do majówki, na Sylwestra, na ślub, czy na jakąkolwiek inną okazję. Powiedzieć sobie, ok, mam taki i taki cel, chciałabym schudnąć tyle i tyle, ale i powiedzieć, zacząć dzisiaj i jeżeli ten cel osiągniecie miesiąc czy dwa miesiące później, to nic nie szkodzi, bo i tak na końcu wygracie zdrowszą wersję siebie.
I tutaj, jeżeli zaczynacie dietę odchudzającą, a nie macie wsparcia w najbliższym otoczeniu, to możecie na przykład zapisać się do grupy wsparcia na Facebooku Fitatu, gdzie e, znajdziecie osoby w takiej samej sytuacji jak Wasza, które też walczą z nadprogramowymi kilogramami i tam znajdziecie zrozumienie, bo to są osoby, które przechodzą dokładnie przez to samo, co Wy. Tam możecie się dzielić swoimi sukcesami, swoimi wątpliwościami. Jakby bycie otoczonym przez wspierające środowisko zwiększy Wasze szanse na sukces. I ostatnim e, takim błędem to jest źle dobrana kaloryczność diety. Jest olbrzymia różnica między tym, co myślimy, że jemy, a tym, co jemy w rzeczywistości. Jeżeli e, jesteście na diecie odchudzającej, to musicie wypracować deficyt kaloryczny, żeby zobaczyć spadek wagi, czyli różnicę między Waszym całkowitym zapotrzebowaniem a kalorycznością Waszej diety. I tutaj polecam skorzystać z kalkulatora Fitatu, gdzie wpisujecie swoją wagę, wzrost, płeć, cel i ile chcecie chudnąć na tydzień. I ten kalkulator wyliczy Wam Waszą kaloryczność diety i pokaże Wam mniej więcej na, na linii czasu, kiedy, kiedy osiągniecie cel. I takim idealnym tempem chudnięcia to jest pół kilograma na tydzień. I ja wiem, że w ogóle nie brzmi to spektakularnie, bo co to jest pół kilo, dwa kilo na miesiąc, tego w ogóle nie widać, ale uwierzcie mi, że to jest najlepsze, co możecie dla siebie zrobić. Im wolniejsze tempo chudnięcia, tym większe macie szanse na to, że ta nowa waga zostanie z Wami na zawsze. A tak naprawdę taki jest cel odchudzania, że chcemy schudnąć i chcemy, żeby ta waga już z nami została. Także tutaj polecam takie podejście żółwia, czyli bardzo wolno, ale do celu, niż sprintem, który wykończy Was fizycznie i psychicznie. Być w całym tym procesie wyrozumiałym dla siebie, być dla siebie dobrym, traktować ciało od początku z miłością, a nie z nienawiścią. Także to jest takie moje ostatnie przesłanie dla Was. Na dzisiaj to tyle, jeżeli chodzi o takie trzy top błędy w odchudzaniu. Mam nadzieję, że to wideo było dla Was ciekawe i przydatne. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo.